Siemanko, z tej strony Simi, witam serdecznie w kolejnym odcinku z Farminga Simulator 20. I w momencie nagrywania jest 28 stycznia, godzina 3:33. I dawno nie grałem w Farminga. To już mam prawie 90 godzin. No dawno nagrywałem ostatni raz. Także miałem sporo odcinków na zapas. Na dzisiaj już mi braknie, także nagrywam pomimo tej późnej pory. 17 stycznia chyba tam widziałem, więc prawie 2 tygodnie. 11 dni dokładnie. Także całkiem sporo i szczerze mówiąc nie pamiętam, co było ostatnio. <laughs> Coś tam z koniami było, że dzisiaj albo następnego dnia trzeba będzie je sprzedać chyba. No tutaj silnik, sadzarka do bawełny jak zwykle. Tu jeszcze się musi wszystko powczytywać. A i ten kultywator, tubela. Okej. A tutaj też belki do zbierania. Tutaj mam też do kultywacji, aczkolwiek to jest belka, więc na razie sobie poczekam. Także tu robiłem siano. Aha, woda do świń też. Tu jakiś JCB. Świnie na razie mam sprzedane. A, tylko nie mają 100%, a te mam ujeżdżone, żeby następnego dnia je sprzedać. Okej. W porządku. W takim razie, no powiem szczerze, że już jeszcze sporo mam rzeczy dla tych koni, a zastanawiam się, czy jeszcze kupować. Bo myślę, że jeszcze z farminga, dobra, to nie sobie poczekam na razie. Dobra, tak puścimy dalej tu. Myślę, że z farminga będę grał jeszcze, będę prowadził serię jeszcze maksymalnie 10 godzin, tak do 100. Bo teraz za chwilkę właśnie minie 90. No i w sumie już tu nie ma co robić za bardzo. Wszystkich pól nie chcę kupować, wszystkie maszyny już prawie że mam. Zastanawiam się jeszcze nad burakami. To może sobie jeszcze taką akcję zrobię. A, tu jest przed chwilą też belka kolejna. Aczkolwiek ogólnie to jest pole 12, tak? Więc przydałoby się pozbierać, bo tu jest na razie puste, dobra. Więc zbieramy sobie te dwie belki, puszczamy pracowników i lecimy tam. Tam jest chyba na razie jedna belka. Że spoko. Dobra, to w sumie mogę sobie... Jak tam jeszcze fendt jakiś był. A mogę na razie sobie puścić... Ile ja to mam tych maszyn? <laughs> Masakra. A czemu kultywatora nie ma? Halo? Tu jest.
Dobra, bo tu długo czekałem, dlatego to już zdążyło tym siewnikiem wyrosnąć. Dobra, siewnik na razie nie. Ale zbierzemy tą bawełnę i tamtą drugą też kostkę, żeby można było już... Nie da się oddalić bardziej. Żeby można było już tutaj kolejny raz to sadzić, czy też siać. W porządeczku. Czy tak wejdzie, tak nie wejdzie. Trzeba się bardziej wymanewrować, aczkolwiek powiem, że i tak to z racji to sprawą ciężarówki jest troszeczkę prostsze. Mogę sobie podgłośnić. Jak byłem w menu, było to troszkę cichsze. No tak w sumie średnia miniaturka. Nic nie będzie widać. No ale dobra. Dobra, to jest jeszcze druga. No tak przeważnie 2, 3. Bele bawełny są z tego pola numer 13. Dwie są chyba z 12. 2,5. Jakoś tak, że 3 są z 13, 2,5 z 12. Chyba tak. No i zaraz też sprzedamy te konie, przynajmniej 6. Także będzie kolejna kasa. No i pewnie jakieś zbiory buraków sobie ogarnę. Nie wiem, może tamta miniaturka się wykorzysta. Teraz w sumie <laughs> nic innego nie zrobię. Fendt ma prawie pełny zbiornik. A cena bawełny. Więc ja tu mam jeszcze w magazynie. Mam troszeczkę soi. No i troszeczkę owsa. Tylko nie wiem, czy z tych koni zrezygnować, bo na razie nie chcę ich ujeżdżać. 2200 bawełna. No dobra, sprzedamy. Chociaż w sumie dobra. Na razie sobie zaparkujemy tu, bo chyba aż takie pilne to nie jest. Jak to jest tutaj z krowami? Mało jest siana. Ja minimalnie chyba dosypywałem im, jak tu robiłem to siano między odcinkami. No i też ujeździłem te konie między odcinkami. Wody nie napełniłem u świń. No u świń też się zastanawiałem, czy nie zużyć tych wszystkich tutaj wsypanych do koryta zbóż i już też nie zrezygnować. No bo nie planuję tej serii dalej prowadzić, bo tu już się troszeczkę kończą rzeczy do robienia. Tutaj mam chyba jedną kostkę, nie? Czy dwie? Nie wiem. Dobra, na razie niech stoi. I tutaj wysypywałem nie wiem co. Jakieś resztki. Aczkolwiek na poprzednim odcinku chyba jechałem z tą dużą naczepą. Białą. A tutaj po co ja przyjechałem, to ja nie wiem. <laughs> Nie pamiętam, no ale dobra, zjedziemy sobie.
W każdym razie chyba sprzedałem zwierzęta. Ostatnio jakoś, wydaje mi się, że sprzedawałem. Dobra. Także owiec. No dobra, możemy jeszcze dosypać w sumie przed tym sprzedażem koni resztę owsa. Żeby było w korycie. Bo raczej już siać go nie planuję. Ewentualnie kukurydzę i buraki jedynie. Kukurydzę może dla świń, bo tu im braknie. No a buraków bardzo mało świnie zużywają, może na sprzedaż. Chciałem sobie przetestować jeszcze ten duży świnie. Buraków bardzo mało zużywają. Przetestować sobie chciałem jeszcze ten duży kombajn. Chyba pamiętam, co ja wysypywałem, bo pamiętam, że jakoś tak minimalnie mi zostało w tej przyczepie. Także to była soja, rzepak, słoneczniki. Także albo rzepak, albo słoneczniki wysypywałem, bo soi tutaj postanowiłem nie wrzucać, bo jednak jest najbardziej wartościowa i najdroższa, najmniej jej sypię. Więc albo rzepak, albo słoneczniki wysypywałem i myślałem, że się zmieści, wszystko troszeczkę zostało. No ale minęło troszkę czasu, jeszcze tam koniem jeździłem. Jakieś tam siano ogarniałem na jedynce, więc troszeczkę też czasu było, zjadły i jest miejsce w korycie. Nie wiem też ile mam czasu, jak bardzo się mogę tutaj jeszcze ociągać z tą sprzedażą koni, ale chcę to zrobić dzisiaj. No żeby już nie płacić, żeby już te konie były mniej warte, żeby im wartość nie spadła po prostu. Płacić <laughs> aż tak bardzo nie będę, bo to są moje konie. No ale po prostu teraz są najbardziej warte, więc opłaca się je sprzedać w tym momencie. Także spoko. Soję sobie jeszcze gromadzę. To jeszcze mogłem sobie w sumie zjechać. Ups. Mogłem sobie zjechać jeszcze po tą soję do Fendta. I tu też mogłem sobie w sumie zatrudnić. A tam jest jakaś naczepa duża. Czy ona tam jest bez ciągnika? Ja chyba ją ciągnąłem JCB. Wydaje mi się. A tu jest też przyczepa z soją osypana. To coś robiłem, nie pamiętam czy na odcinku. Chyba na odcinku nawet. Także dobra, owsa ponad 3000, no i soi, która też jest gotowa do sprzedania. To sobie kultywuję, to za chwilę pozbieramy. No i dobra, to na razie czeka. Tutaj wody na razie nie brakuje. U świń woda, no jeszcze chwilkę. Ja sobie mogę zatrudnić tutaj dalej.
No, soja bez zmian. Myślę, że jeszcze sobie pozbieram trochę rzeczy i może sobie potem nawet dwa kombajny kupię, jak będziemy stać do buraków. Zrobimy taką dużą akcję. Chociaż tam się nie zwróci pewnie, ale już się tak można pobawić. W odbieranie, wożenie. Tylko tu za chwilę mi się przyblokuje o tą przyczepę. Wydaje mi się, że ona była ciągana właśnie JCB. Także w sumie dobra, mogę to odpiąć teraz. Czy fendt już tam zakończył? On jeszcze jedzie chwilę. No ale podjedziemy do niego już tą naczepą. Cyk, cyk. Podjedziemy sobie ze środka. Ach, te lusterka. <laughs> No i dobra. A tam jeszcze pole numer 5 dojrzewa. Na końcu, ok, on już się zatrzymuje. On już się zatrzymuje, także akurat podjadę. No aczkolwiek... Ups. Hamuluj. Czyli teraz tak podjadę, to przyblokuję go bardzo z przodu. Nie wiem, chyba nie. Wysypuje się, wysypuje się. Dobra, niech się wysypuje, ja tu już sobie też podjadę. Woda w koni jest, nie? A nawet jest. Chociaż się w sumie już ubywa, więc można je dolać, ale na razie nie będę tych koni kupował, także jedynie się zajmę sprzedażą. Okej, odcinek już mamy około 11 minut, z tego co widzę. Nie chciałem tego. Czy on to wysypuje jakoś tak? Jakoś tak wolno strasznie. Ale wysypuje niby. <laughs> Albo to zmyłka tylko. Dobra, te konie oczywiście wyczyszczę. Tu jeszcze troszeczkę sprawności fizycznej przybędzie, także niecałe 1500 będą bardziej wartościowe. No ale już nie będę na nich jeździł, więc wyczyścić można. Ostatni raz był jeżdżony wczoraj. Te trzy, znaczy te wszystkie. I dzisiaj jeszcze te trzy, te dwa pierwsze i ten ostatni, bo jeszcze nie mają stuprocentowej, tylko tam około 98. A tam około 1500 jeszcze im wartości przybędzie, także spoko. Gdzie ta naczepa jest tu? Tylko teraz chyba muszę wycofać i wjechać jeszcze raz w ten znacznik. A ten nie, ten nie, ten i ten można na razie.
Już ogarnięte, dobra, ten sobie jedzie. To się też napełniło, ten sobie jedzie, to za chwilę. Tego na razie też nie puszczamy. Tu jeszcze chwilę i tym na razie nie mogę zjechać. To już jest prawie pełno. Ale dobra, póki co jeszcze sobie... Myślę, że tu już powinien dać radę to już zebrać wszystko. Chyba tak. Zaparkujemy sobie gdzieś tutaj między polami tę naczepę. I już puścimy siewnik, żeby coś tam się działo. No póki co mam 3 pracowników chyba tak, więc ten siewnik będzie czwarty. Tak wyglądają statystyki. Pierwsza strona, druga. Pierwsza, druga. Dokładnie 3 mam pracowników. No i finanse też mogę pokazać, jak to tu wygląda. Sprzedane zwierzęta były w niedzielę. To właśnie świnie chyba. No jakieś tam nawozy. Inne rzeczy. Ok, tu odepniemy. Podjedziemy już do siewnika i podepniemy. Nie, no, fajna gierka, powiem szczerze, że już mam 90 godzin. Statystyki, czas gry 90 godzin 3 minuty. Dokładnie. Aczkolwiek 8 minut mi naliczyło. Pomimo iż odcinka jest już 14. <laughs> Więc chyba wydaje mi się, że nawet naliczam mniej godzin. Z racji tego, że to jest wszystko w takim pokazie klatek troszeczkę. Powiem szczerze, że to troszeczkę dziwne, <laughs> ale cóż. Jest to nawet troszeczkę dla mnie zrozumiałe. Chociaż w takim razie, jeśli dzisiaj grałem już minut 14, a naliczyło mi 8, czy tam 9, to niekoniecznie znaczy, że mam tutaj 90 godzin gry, <laughs> tylko też więcej. Dobra, lecimy. Lecimy. Także teraz mam 4 pracowników, potem też albo jak kombajn, albo jak siewnik będzie zwolniony, to zatrudni się siewnik do bawełny, żeby też tam się coś działo. No i myślę, że na następnym polu może tutaj już na tej dwunastce. Myślę, że dwunastka to będzie spoko. Miejsce na zasadzenie buraków. Buraki są w cenie 240 około. Teraz rośnie cena w Drakes Bioflex, aczkolwiek to jest daleko. Troszeczkę tam na dole, ale wydolny róg. Także niekoniecznie chciałbym wozić, wolę tu gdzieś bliżej. No ale jeszcze się zajdzie z tym, więc jeszcze troszkę. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy z tymi koniami. Wygooglowałem sobie przed odcinkiem, jak należy mówić, jak należy czytać Te liczebniki. Daty na przykład. Przenieś, przenieś, potwierdź. Bez kupowania. No i powiem szczerze, że tak jak czułem, dzisiejszą datę przykładowo czyta się 28 stycznia albo 28 stycznia. Można dopowiadać sobie dzień, 28 dzień stycznia. No nieprawidłowo jest... Nie wiem, jak jest nieprawidłowo. <laughs> I lepiej, że nie wiedzieć, żeby mi się nie myliło. No ale zarówno 28 stycznia, jak i 28... Ups, dup. 28 stycznia jest prawidłowo, więc akurat spoko. Miałem wątpliwości, ale no ale jednak obie te formy są poprawne, a jednak też 28 stycznia przykładowo wydaje się racjonalną formą. Także spoko. No prawie, prawie, prawie trafiłem. 1000, 1 069 000 na koncie. Nieźle, nieźle. Cyk, cyk. Jeszcze jeden tu jest w takiej cenie. No i w sumie dylemat, bo no sprzedam pewnie jeszcze tego pierwszego i trzeciego. No bo ten trzeci samego mi się nie chce sprzedawać, później będą jeszcze dwie trasy. Dwa kursy z tymi trzema końmi. No nie chcę go też zostawiać tego z 100%, bo następnego dnia już będzie miał mniej. Także jednak lepiej sprzedać teraz tego jednego w pełni sprawnego i drugiego prawie niż zostawić i następnego dnia sprzedać mniej wartościowego. Także spoko. Trzecia 51. Ups. Konie bokiem wchodzą, kurde. <laughs> Jak tam siewnik? Czy ja go nie zatrudniłem naprawdę? Czy ja go nie zatrudniłem naprawdę? No jest trzech. Coś mi się chyba nie kliknęło. Albo nie ten przycisk. O, tu już kończy fendt akurat. W tą stronę, także spoko. No i dobra, jest czterech. Oczywiście jest soja, nie? Tak, dokładnie. Bawełna też tu leci. Zaraz skończy dwunastkę.
I będzie można zrobić na 13, prawie pół jest gotowe. No i Fendt jak skończy, to będzie można też saudarkę zatrudnić też, czy tam siewnik z tą bawełną na 13, tak. Mylą mi się te pola. <laughs> Ja chciałem sobie odznaczyć to, żeby mi się nie świeciło. W porządeczku, 19 minut. Także zrobię jeszcze jeden kurs z tymi końmi. Bądź też koniami. <laughs> Chyba ich zapomniałem załadować. To bardzo ciekawe swoją drogą. <laughs> Dobra, Fendt niech na razie poczeka. Ja sobie zatrudnię tego. To bardzo ciekawe swoją drogą. Co tu się zrobiło? <laughs> Tak. Przyjechał do handlarza zwierząt, zapomniał załadować zwierząt. Przyjechał na pusto. Ciekawe, ciekawe, powiem szczerze. <laughs> Wcześniej mi się taka sytuacja nie zdarzyła. No ale lepiej zapomnieć niż utknąć gdzieś i stracić te konie, nie? Chyba nie kliknąłem tam potwierdź czy coś przenieść, nie wiem. Nie no, przenosiłem je, wydaje mi się. Łoj, łoj, łoj. To ciekawa sprawa, to ciekawa sprawa bardzo. I na trzeciego. <laughs> Proszę tak nie robić w rzeczywistości. To jest bardzo niebezpieczne. Very dangerous, my friend. No i tak to jest. Czyli co, 6 tu mam jeszcze koni. Coś musiałem nie kliknąć. <laughs> Tego i tego. I tu sobie klikałem chyba, potem wziąłem wstecz, nie wiem. Co ja żem zrobił. No jest jeszcze 4, dobra. Dobra, mamy już 27 minut odcinka, także... Także też dowieziemy ten kurs i będę kończył w tym momencie. No i tyle. Okej. Robi się tu ładnie, robi się tu ładnie. Jakieś takie failowaty odcinek dzisiaj. <laughs> No ale cóż, tak to czasem w życiu bywa. Nie chciałem tego wcisnąć. Coraz częściej mi się zdarza tak przełączyć się, chociaż nie miałem takiego zamiaru. Najlepiej też ten pomad wyłączyć. Przenieś, przenieś, potwierdź. Dobra, to ja się będę żegnał w takim razie. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego odcinka. Jeśli się podobał, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę. I w sumie może przetestuję sobie jeszcze, czy konie na przyczepie tracą wartość, jak się zostawi. To jest też ciekawe swoją drogą. No, mogę taki test zrobić też na koniec. Nawet jeśli tam stracę kilka tysięcy, to przynajmniej będę już mądrzejszy na przyszłość. <laughs> No to jednego sobie załaduję, dobra. Jednego sobie załaduję i sprawdzimy następnego dnia, czy stracił on wartość, czy nie. Także ja już tu podjeżdżam, ładuję i kończę. Także dzięki. Także. <laughs> Powtarzam się dziś. Dzięki, do następnego. Trzymajcie się. No i pa pa.